Zapraszamy na kolejny odcinek magazynu kulturalnego Alternator. Niecały tydzień temu zakończył się drugi strzał arterii. Z nami Marta Frey i Tomek Kosiński, pomysłodawcy i twórcy arterii. Jak się czujecie?
Znaczy na pewno szczęśliwi, tak? Zadowoleni i, i szykujemy się powoli już do trzeciego strzału.
Czy wszystko się udało?
Wszystko się udało. Wszystko się udało, ponieważ my y, nie oczekujemy jakichś y, niezwykłych rzeczy. My wiemy, co robimy, wiemy, czego chcemy i po prostu realizujemy to, co, co, co sobie wcześniej wymarzyliśmy. Jesteśmy świetni, perfekcyjni, <laughs> wszystko się udało.
Wzięliście udział też w arterii nie tylko jako organizatorzy, ale jako twórcy, jako duet Friko. Pokazaliście się w gablotach. Czy czujecie się tak starzy, czy tak ważni, że położyliście się w gablotach?
Nie no, my tak sobie troszkę z przymrużeniem oka potraktowaliśmy nasze osoby. To znaczy posłużyliśmy się nami, żeby pokazać nasz stosunek do y, dorabiania ideologii, do, do budowania mitów. E, Tu Tomek jest pomysłodawcą i ekspertem od budowania mitów, <laughs> więc to niech on gada.
Próba troszeczkę rozliczenia się i przepracowania przez nas tematu związanego z szacunkiem, bo my oczywiście zgadzamy się z tym, że szacunek się należy, natomiast formy yy, okazywania szacunku poprzez czy to eksponowanie właśnie zwłok w miejscach publicznych, czy też wystawianie setki pomników, no w naszym zdaniu to, to troszeczkę nie tak. I tak naprawdę ta akcja miała udowodnić, że niewiele potrzeba, aby yy, móc się pokazać w centrum miasta, tak, i, i wystawić się na powszechny, powszechny ogląd. No i myślę, że widzowie powinni sobie sami ocenić, tak, czy to w jakiś sposób przemówiło do nich, czy też nie.
Co dla was jako, jako organizatorów, jako twórców było takim strzałem w dziesiątkę?
No nam jest trochę trudno to oceniać, ponieważ my wszystkich artystów i wszystkie realizacje traktujemy jako coś szczególnego i wyjątkowego. Mamy do tego bardzo emocjonalny stosunek. Nie mamy chyba faworytów. Natomiast po kolejnej arterii jakby tylko potwierdził się nasz, nasza teza i nasza idea, że sztuka sprawdza się w przestrzeni miejskiej i że świetną, świetnym pomysłem jest Docieranie do odbiorców w miejscach, gdzie się tego nie spodziewają, właśnie w przestrzeni publicznej i gonienie za nimi z tą sztuką. I nie było żadnych niemiłych sytuacji, nie było żadnych zgrzytów. Wszystko się udało i było zainteresowanie. Były też negatywne opinie, ale o tak, na, takim te, na takich też nam zależy, bo najważniejsze jest, żeby ludzie zatrzymali się i zwerbalizowali swoje podejście do tematu i to już jest bardzo dużo.
Ten proces edukacji społeczeństwa, mieszkańców Częstochowy został jakoś rozpoczęty. Arteria jest jakimś jednym z jej elementów.
No i ja jestem przekonana, że ten proces już się zaczął jakiś czas temu i to nie tylko za naszą sprawą, ale i, i czyta, i, i coraz więcej się dzieje w mieście i mam wrażenie, że krystalizuje się, wyłania się taka grupa ludzi, którzy rzeczywiście zainteresowani są wspólnym działaniem w przestrzeni miejskiej, którzy zainteresowani są kulturą trochę inaczej, współcześniej pojętą niż w placówkach typowych kulturalnych. I to jest największy sukces, że wyłania się właśnie taka grupa, która myślę, że jeszcze nie jedno w tym mieście zrobi.
Z nami Anna Wójcik, uczestniczka tegorocznej Arterii. Opowiedz nam o tym, co przygotowałaś na Arterię.
Na Arterię przygotowałam dwa projekty. Jeden z Tomkiem Rolniakiem, artystą z Łodzi, Rzeszowa <laughs> i jeszcze z innych miejsc. Tak, no był to mural, który razem tam tworzyliśmy i jest jeszcze nadal w, w produkcja trwa. A drugi ze Sławkiem Kuśmierzem, taki projekt Las.
Jak odbierasz tego typu imprezy jak Arteria? Czy są one potrzebne i co dają?
Znaczy, no myślę, że to jest bardzo, bardzo dobra akcja wyjścia artystów do, do, do publiczności tak w przestrzeni miejskiej, bo są atakowani zewsząd.
Twoja praca w lasu, w przestrzeni nie mogłaby powstać bez udziału innych ludzi.
Przede wszystkim jestem za, za taką sztuką zaangażowaną, angażującą y, społeczność. Y, I to już nam się udało z pewnością teraz przy, przy, przy tym projekcie, chociaż troszeczkę się obawiałam, jak to, jak to wyjdzie. Już dzisiaj mogę powiedzieć, że wyszło w stu procentach tak, jak chciałam. Była to po prostu sytuacja, w której zaprosiłam mieszkańców Częstochowy do pomocy, do, do tworzenia instalacji. Nawet sam efekt instalacji nie jest dla mnie tak ważny i, i, i nie jestem z niego aż tak bardzo zadowolona, jak z tego, że po prostu ludzie przyszli i pomagali. Były to trzy tygodnie, kiedy ludzie po pracy przychodzili i, i, i wycinali ze mną dziesięć tysięcy denek kubków, co wydawało się dla nich naprawdę jakimś w ogóle totalną abstrakcją najpierw. Później przychodzili łączyć kubki.
Później widzieli efekt, jakby z dnia na dzień widzieli sens tego działania. A chociaż <laughs> na początku nie widzieli, to i tak przychodzili, chcieli po prostu pomóc i, i, no i oferowali swój, swój własny czas, gdzie mogliby robić coś innego. Więc myślę, że to się bardzo udało i, i to właśnie o to mi chodziło.
Myślę, że to jest też fajne z takiego punktu widzenia, że ludzie, którzy jakby sami w sobie nie są artystami, nie czują się artystami, mogą przez chwilę poczuć się, że, że jakby mieli wpływ, nazwijmy to dzieło sztuki, tak? Że mogli je współtworzyć i mogli też brać jakby w jego tworzeniu udział. Pomagali ci też ludzie przy muralu w inny sposób, zbieranie farby.
A, tak, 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 oczywiście, tak. Mural też, <laughs> też powstał przy zaangażowaniu społeczności częstochowskiej, która bardzo, <laughs> bardzo dużo oddała swoich farb, co, co też już wielokrotnie też o tym mówi, mówiliśmy, że, że akcja się udała ogromnym sukcesem. Myślę, że powstaną kolejne murale jeszcze z tych farb, które, które były podarowane.
Dobra, to zbieramy, to farby zbieramy nadal, ale oprócz tego zbieramy teraz jeszcze cukier na kolejną instalację, na kolejną imprezę, która już w październiku na Festiwal Dekonstrukcji Słowa Czytaj. Czy możesz chociaż kilka słów powiedzieć o tym, co, co zrobisz z tego cukru?
Z cukru powstaną małe lub duże formy, będą do skosztowania przez publiczność. Na razie jest plan gry miejskiej.
Okej, no to czekamy na październikową grę miejską. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Zapraszamy na kolejny program kabaretu Kruls. Tym razem nowe, świeże skecze i tylko dla dorosłych. dwudziestego października, godzina dwudziesta pierwsza. Klub Muzyczny Stacherczak. piątego października o godzinie dziewiętnastej zapraszamy do Centrum Promocji Młodych na Perfo Art Day, suplement do Festiwalu Działań Performatywnych Off Sceniczny. Swoje działania performance zaprezentują artyści ze Stanów Zjednoczonych, Polski i Ukrainy. Nie przegapcie tego!